Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mati. Dzisiaj, jak widzicie, będziemy czytać wiadomości od mojej byłej w wieku dwunastu lat, czyli już jedenaście lat temu to było. I ta dziewczyna nazywa się Iza z Matiza. Niektórzy z was już ją kojarzą generalnie, bo już kurde to jest mój piąty odcinek z nią. Jak widzicie, nie ustajemy tempu, ponieważ cały czas dzieje się mega dużo rzeczy. Natomiast zanim rozpoczniemy ten odcinek, tutaj macie pięciu najnowszych subskrybentów mojego kanału. Jeżeli chcecie się tutaj pojawić w kolejnym odcinku, oczywiście mnie zasubskrybujcie, ten czerwony guzik musi stać się szary i wtedy będziecie może trochę popularni, jak wystąpicie tutaj w kolejnym odcinku, więc warto zasubskrybować. Oczywiście kolejny odcinek, moi drodzy, będzie jak wbijemy cztery tysiące łapek w górę, wtedy na pewno pojawi się kolejny odcinek. Jeżeli nie przybijemy tych czterech tysięcy, to wtedy walimy tą serię i już nie będzie. Chociaż chciałbym jeszcze trochę tych odcinków nagrać, bo kurde, one są takie mega ciekawe, takie wybuchowe, ja pierdzielę. Bardzo lubicie Izę, z tego co zauważyłem. Mogę wam zagwarantować, że dzisiejszy odcinek na pewno będzie mega emocjonujący. Czemu? Już wam czytam. Uwaga, zaczynamy czytać.
Mati! Mati!
O, dobra, jesteśmy w takim momencie, że chyba kurde bardzo mnie potrzebuje ta dziewczyna.
Kurde no, odpiszesz mi ty w końcu czy nie, baranie ty bity?
Co? Baranie bity? Kurwa, co to za tekst w ogóle jest? Ja pierdzielę, ty od razu mnie wyzywa od baranów bitych. Musi być coś kurde na rzeczy, co nie? No jeju, no co ty chcesz ode mnie, karaluchu? No i to się rozumie, kurwa, ona do mnie baranie bity, to ja do niej będę na karalucha wjeżdżał, nie? Bardzo dobrze, trzeba się umieć tutaj obronić, wiadoma sprawa. Chyba się za bardzo nie lubiliśmy z tego, co tutaj wynika, co nie?
Tylko nie karaluchu, słuchaj mnie.
O, widzicie, uderzyłem w jej słaby punkt, karaluchu. To jest właśnie to, y, jak codziennie powinienem ją kuwa nazywać. Nie, zaraz zobaczycie, to jest dziewczyna taka porąbana, że w sumie się nie, nie dziwcie się mi, że ją wyzywałem od karaluchów. Jest akcja! Za szkołą Bartek bije Karola. Oho, dobra, coś już kojarzę tą akcję, chyba coś kojarzę, że kurde, nie chcę wam spoilerować, ale to będzie chyba mocne.
No to się biją, no co? Przecież to ich konflikt jest, co ja mam do tego?
No i bardzo dobrze, tutaj chłodna głowa, Mati, nie daj się wyprowadzić z równowagi, nie daj się wciągnąć w jakieś konflikty. Oni się biją, to po co, moi drodzy, ja mam gdzieś tutaj, wiadomo, wchodzić w to wszystko, nie?
No niby tak, ale słuchaj, bo oni się biją o mnie.
The fuck? O nią? Przecież kurwa, ona jest jakaś tępa sznurówka. Jakby po co się bić o dziewczynę, która jest jakaś taka i o, i o, kurde, odklejona od rzeczywistości. Nie mam pojęcia. Znaczy ja wtedy z nią byłem, więc coś tam do niej na pewno gdzieś tam czułem. No ale kurde, teraz z biegiem czasu to to jest dziewczyna, która nie zasługuje na jakąkolwiek atencję. Jak to o ciebie, iks de? Co zrobiłaś? No właśnie, ja byłem wtedy zdziwiony, jak to o nią, że jakby bić się o nią, to jakby ona nie, nie należała do tych, wiecie, jakichś takich ładnych, pięknych, inteligentnych. Zajęłam piórnik Bartkowi i powiedziałam, że widziałam, jak to Karol zrobił iks de de. Nie ma to jak ukraść komuś piórnik i powiedzieć, że kurde, ja widziałam, bo tobie ukradł ten. To już jest I Q minus trzysta, to nie jest fajne, nie? Po co kogoś wrabiać w coś takiego? Co? Iza, ty jesteś tępa jak temperówka. Tępa jak temperówka, ty.
<laughs> Nie spodziewałem się takiego porównania, ale kurde, powiecie, że to było dosyć eksponu, ekspo, eksp, ekspekto patron. To znaczy, no, spektakularne czy coś. Nie możesz tak robić, przecież jak oni się dowiedzą, to mnie pobiją. No właśnie, kiedyś było tak, że jak twoja dziewczyna coś przerąbała, to szli do ciebie, nie? To jakby ty odpowiadałeś za swoją dziewczynę. To nie było coś takiego, że dziewczyna coś odpierdzieliła i wtedy, wtedy było Iza, ty kurde gnoju, ty. Tylko wtedy było Mati do mnie. Wiecie, murem za swoją dziewczyną, mimo że była taka, a nie inna.
A ty w ogóle to umiesz się bawić, czy tylko narzekasz, jełopie?
Ta, narzekam. Ja jestem bardzo zabawowy generalnie. Po dzień dzisiejszy umiem się mega dobrze bawić, kurde. I w ogóle co ona mi jakieś zarzuty robi?
Zabawa zabawą, ale chodzi tu o zdrowie innego człowieka. Czy ty jesteś chora?
Szczerze, to do dzisiaj mam takie myślenie, nie? Że zabawa zabawą, wszystko elegancko, ale kiedy wchodzi tutaj zdrowie innego człowieka, wiecie, jakieś tutaj y, rzeczy takie, no to, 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 to nie ma takiej opcji, kurde, nie? Ja pierdzielę, jak ona jest niezrównoważona psychicznie.
Jak jeszcze raz mnie zwyzywasz, to wezmę i powiem im, że to jednak nie Karol, tylko ty. I masz zamknąć jadaczkę, bo źle się to dla ciebie skończy.
Ty, to są groźby karalne. Ja wtedy chyba nie wiedziałem, z kim ja mam do czynienia.
Ty, ona mnie tutaj mówi, że ona naśle na mnie te Bartka, że ja mu
piórnik zapier... A ja byłem ogólnie w domu wtedy, filmik chyba nawet nagrywałem. Ona jest jakaś nienormalna, ty. Nie, no dzisiaj to już bym z nią nie był.
To ty jesteś moją dziewczyną czy moim wrogiem? Ja tylko uczę cię odpowiedzialności.
No i dobrze, kurde, Mati, mówisz, no, no dobrze mówię czy niedobrze mówię? No wyobraźcie sobie, że wy zapierdzielacie komuś piórnik i mówicie, że to jednak inna osoba zrobiła i te patrzycie, a kuwa on go leje za szkołą.
Ty? Mnie? Odpowiedzialności?
No tak, tak powiedziałem, ja ciebie odpowiedzialności, ty, co tego nie rozumiesz?
To kto ostatnio spuścił kota ze smyczy i kazał gonić psa temu kotu?
No bo ja miałem jakiegoś takiego kota, Persa, ale on był taki wkurwiony ten kot, nie wiem czemu, i on po prostu był agresywny i pomyślałem sobie, że spuszczę kota na psa, no. Mój kot praktycznie szczekał, także on był tutaj pogromcą tutaj wszystkich psów, to, to nie, nie, nie tak jak myślicie, to, to jest odpowiedzialne w pewnym sensie, bo pies mi sikał na płot, także spuściłem kota, no co, no kuwa, będę się tłumaczył.
Dobra, bo mój kot jest silny i cwany, to dlatego.
No i kuwa wszystko się nawet potwierdza, pamiętam to.
Dobra, a kto ostatnio dzwonił po domofonach i uciekał?
Ej, no kurde. To, to było moje dzieciństwo. Ja szedłem, dzwoniłem do domofonu i spidalałem. Więc no jakby dla mnie to nie jest nic nieodpowiedzialnego, dla mnie to jest zabawa po prostu i ja kiedyś tak po prostu dużo robiłem.
To tylko taka zabawa, no jeju, kto tego nie robił?
No właśnie. Ej, robiliście tak kiedyś, nie wiem, dzwoniliście do domofonu i spierdzialiście, czy nigdy tak nie robiliście?
Tak, tylko mnie o tym nie uprzedziłeś i babka na mnie wyleciała z wałkiem od ciasta i to ja dostałam w łeb, a ty uciekałeś.
A, pamiętam to jak dziś.
Ty, idę sobie normalnie osiedlem, za rękę z Izą i mówię sobie w głowie, nie no kuwa, muszę zadzwonić domofonem. Nie powiedziałem jej tego. Dzwonię i spierdalam. A Iza do mnie, czemu biegniesz, czemu biegniesz? Ona wtedy patrzyła w swój telefon, nie? I ja do niej, uciekaj, uciekaj. Patrzę normalnie za siebie, nie? Babka kuwa z takim wałkiem wychodzi od ciasta, jak się zamachnęła, jeb Izę w głowę. Kuwa akcja jak z filmu science fiction. Nie wyrzucaj mi tu starych brudów, ty menelico. Menelico, ja pierdzielę, nie, nie powielajcie moich błędów z przeszłości, miałem wtedy dwanaście lat. Mówiłem takie głupoty, nie bądźcie tacy jak ja, serio, to, to nie ma sensu. Przesadziłeś, ziom. Aha, no to, no tak, no, <laughs> no co. Przepraszam. O, przeprosiłem nawet, kurde, to, to się liczy. Tutaj szacunek ludzi ulicy, jakby... Ma się swój honor, nie? Umie się przeprosić. W dupę se wsadź to przepraszam. W dupę wam se wsadzić przepraszam, ty. A to za mocne. No dobra, to cześć. Fason trzeba trzymać, nie? Nie wolno się łamać. Żartowałam, choć kochanie do mnie prosie. Ja pierdzielę, ty. Ona niezdecydowana, kurde jakaś, ona nienormalna. Ty jesteś prosie. No i co, kurde? Cwaniaku, ty kurde gnoju. Ale i tak ciebie kocham. No widzicie, i właśnie chyba dlatego z nią byłem, bo ona była nienormalna, no była świrnięta, była przyrąbana na maksa, ale jak już mi tam dobre słówko rzuciła, to już mi gdzieś tam przechodziło. Dobra, wy mi wyrzucasz, to ja też wyrzucę. Chyba chodziło, że ty mi wyrzucasz, ale to, to literówki to się chyba zdarzały kiedyś normalnie. Dawaj, ja jestem grzeczna, nic na mnie nie masz. Mhm, kuwa, nic nie mam, ty jak ja sięgnę pamięcią, to na... Ty, wy myślicie, że ona po... bo nie wiem, jakie kurde ciasto, wiecie, była na horrorze, jeździła na jamniku, jakieś takie dziwne rzeczy, ale tego było mnóstwo. Pamiętasz wtedy, co strzelałem do ciebie wodą na śmingusa dyngusa i się wkurzyłaś? O kurde, ej, to jest jedno z mocniejszych rzeczy, słuchajcie tego. No, i co? Mm. I co? Zabrałaś mi ten pistolet, uciekłaś z nim, naszczałaś kurde do niego i psikałaś we mnie, a później on się zaciął i nie działa do dzisiaj. Tak właśnie było. Nie wybaczę ci mojego pistolecika. Tak, do dzisiaj nie działa ten pistolet ogólnie. Ha ha ha, śmingus sikus. To było zabawne. Śmingus sikus, ty. Wariaty, jak dotrwaliście do tego momentu? Napiszcie w komentarzu śmingus sikus, a ja wam przypnę serduszko.
Śmingus sikus, ja pierdziel.
Cała z Iza z Matiza, bez kitu. W jednej kuwa pigułce. Nic w tym zabawnego, ty szloro, zepsułaś mi pistolecik. Ej, to właśnie to, to, to właśnie jest Iza z Matiza, nie? To właśnie chyba tego oczekiwaliście od niej. Nie bądź dzidzia. Ja dzidzia, kuwa, ja dzidzia, ty... Ty mi szczasz, kuwa, do pistolecika na wodę, a ty mówisz, że ja dzidzia płaczę. Nie wiem, czy się mam cieszyć z tego, że wiecie, miałem taką dziewczynę jak Iza z Matiza, Ale po części wiem teraz, że mogę nagrywać filmy na nią, bo to jest dosyć fajne. Jak wam się podoba, łapki do góry koniecznie, pamiętajcie o tym. Ja czekam do dzisiaj na hajs za ten pistolet, kosztował mnie sześćdziesiąt złotych, z komunii miałem odłożone.
Ej, to był zajebisty pistolet, nie? To, to był, to był, nikt nie miał takiego pistoletu, nie?
Ale y, producent y, nie przewidział, że ktoś do niego kurde nasika. Nic nie dostaniesz, to karma skurczybyku.
Ja pierdzielę tą Izę, ty kurde, walę ją na łeb. Kurde, no nie chcę mieć z nią nic do czynienia. Moi drodzy, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapę do góry, bo mi już kuwa musi być mnóstwo tych łapek, bo ona już mnie wyprowadza z równowagi. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Pięciu najnowszych subskrybentów macie tutaj. Zasubskrybujcie, żeby wystąpić w odcinku. cztery tysiące łapek, kolejny odcinek. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach, nie? Kurde, wariaty. Na razie. Puu.